Przed chwilą, proszę Państwa, pięciu rektorów uczelni ekonomicznych publicznych w Polsce podpisało porozumienie w sprawie utworzenia think tanku uczelni ekonomicznych. Jest to bardzo ważne wydarzenie. Będziemy, proszę Państwa, analizować najważniejsze zagadnienia dotyczące funkcjonowania wyższych uczelni, dotyczące finansowania nauki, no i dotyczące oczywiście spraw gospodarczych. Myślę, że głos rektorów i uczelni ekonomicznych będzie słyszalny, a po drugie będzie przydatny dla osób odpowiadających za gospodarkę w naszym kraju i odpowiadających za badania i szkolnictwo wyższe.
Myśmy sporządzili raport na temat wpływu nauki na PKB i między innymi wykazaliśmy, że właśnie inwestowanie w naukę się opłaca, że ta inwestycja jest absolutnie dzisiaj w Polsce zbyt mała, aby osiągnąć efekt dźwigni jak gdyby finansowej. Ale też pokazaliśmy, że przy tym bardzo skromnym budżecie efektywność wykorzystania tych środków jest naprawdę ogromna. My gdzieś tam się plasujemy w tych rankingach bardzo, ale bardzo wysoko. Więc nie można powiedzieć, że pieniądze w naukę to są pieniądze stracone. Apelujemy, żeby przynajmniej to było 2% PKB brutto.
To porozumienie podpisały uczelnie zrzeszone w konferencji rektorów uczelni ekonomicznych, więc 5 uczelni ekonomicznych publicznych, czyli Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, w Krakowie i Szkoła Główna Handlowa w Warszawie. Dziękuję wszystkim paniom rektor i panom rektorom, że zgodzili się na podpisanie tego porozumienia.
Rywalizacja, uważam, zawsze jest potrzebna, bo to jest taki element motywujący, że porównujemy się, patrzymy na przykład, jakie praktyki stosuje Szkoła Główna Handlowa, a może też tak zróbmy. To jest bardzo budujące i to jest potrzebne. Nie bałabym się tej rywalizacji, czy chociażby konkurencji. My się absolutnie uzupełniamy. Taki think tank jest dzisiaj nam w Polsce potrzebny, bo to też jest promocja i nauki, ale także uczelni ekonomicznych publicznych. Piątka najważniejszych uczelni publicznych w Polsce. Same chęci, powiedziałabym, Nie wystarczą i ambicje rektorów czy społeczności akademickiej. Nam są potrzebne gruntowne zmiany, jeśli chodzi o ustawę Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Jeśli te zmiany nie nastąpią, to będziemy narzekać, że brakuje nam pieniędzy, że to wszystko jest przeregulowane i de facto niewielkie pole jak gdyby manewru nam pozostaje.